Angelika Wierzbicka, mama, żona i top modelka. Co dziś jest dla ciebie większym luksusem? Cisza czy czas?
Cisza.
Co w świecie mody złamało cię najmocniej i czy dziś potrafisz to nazwać bez strachu?
Na pewno zaburzenia odżywiania.
Jeden nawyk, który uratował twoją głowę.
Sen.
Najtrudniejsza rzecz w byciu modelką po 40.
Nie ma takiej rzeczy.
Co daje ci największą siłę? Sukces czy porażka?
Sukces.
Największe kłamstwo, jakie słyszałaś o swoim ciele.
Że powiększyłam usta.
Jedna rzecz, której nigdy nie zrobisz dla wyglądu.
Na pewno nie powiększę biustu.
Najbardziej toksyczna rzecz, którą kiedyś brałaś za normę. Kiedy ostatnio poczułaś, że znowu przekraczasz własną granicę?
Odkąd zostałam mamą.
Co jest dziś dla ciebie większą presją? Czas czy ciało?
Czas.
Pierwsza myśl, gdy wróciłaś na wybieg po latach.
Że to jest moje miejsce na ziemi.
Co jest dziś twoją granicą nie do przekroczenia?
Co to było, pamiętasz?
<laughs> Jedno słowo, które opisuje twoją relację z ciałem.
Uwielbiam moje ciało.
Najodważniejsza decyzja ostatnich lat.
Macierzyństwo.
Kto dziś najbardziej cię inspiruje jako kobieta?
Ty, Aniu, to, co robisz dla kobiet, jest naprawdę niesamowite. Dziękuję.